Szymaneczko w kolejnym odcinku. Jakby ktoś nie wiedział, odsyłam do poprzedniego odcinka, ale jedziemy rozładować opony do Wilna, które ładowałem. Które ładowałem w malanowie wczoraj, bo nie było co ładować. Także jakiś tam załadunek się trafił na dwa boczki. Nie będę spoilerował, jeżeli nie widziałeś, to zapraszam. Jest godzina 4.20. Lecimy na te wilno. To jest zaraz przy drodze. A1 na wyjeździe do Wilna, a rozładunek będzie przy, przy firmie, gdzie ostatnio spędziłem 6 godzin. Ostatnio w tamtym roku co nie chcieli mnie rozładować, co była tam lekka faworyzacja litwinów. Ale to jest przy A1 jakaś firma, auto, coś tam. No, później jeszcze mam załadunek na niedzielny wyjazd. Także luks, bo będę załadowany płytą, więc nie będę nigdzie musiał jutro tam jeździć i ładować gdzieś. No, i tak oto sytuacja się ukształtuje dzisiaj, czwartek 16 stycznia. Zobaczymy, co tam na nas będzie czekało. W tym Wilnie, powiem Wam, że jestem ciekaw, co na tej pace się dzieje. Bo, kurde, tutaj gdzie nie spięte, widzę, wybrzyszyło mi się, że te opony, kurwa, poleciały. To było takie kurwa, giętkie jak galereta. I od połowy naczepy do samego tyłu jest to spięte. Z prawej strony nic nie widać, żeby było, ale tutaj z lewej powiem Wam, że przynajmniej dwa słupki, jak nie trzy, położyły się na plandekę. Nie wiem jak oni to będą ściągać, ale prawdopodobnie bokiem. Tylko jest, jestem ciekaw, czy oni w ogóle mają maszynę do tego, że wózek widłowy taki specjalny do ściągania opon. Ale tego boku to ja chyba nie otworzę a jak otworzę to mi się to wszystko wysypie bo wszystko jest napięte na plandece. ogólnie mam 13km na rozładunek firma niby od 8 także fajnie by było jakby tam w miarę zaczęli to rozładowywać więc no, jestem ciekaw bardzo, jak oni to będą ściągać no nie, no nie zobaczycie tego kurwa na plandece teraz nie ma jak ciemno jest ale jest wybrzuszenie to takie kurwa całkiem duże. <laughs> Masakr, żeby to wszystko pospinać, bym potrzebował z 14 pasów, a ja mam tylko 8, bo więcej do płyty nam nie potrzeba. Jak 8, albo nawet nie 9 mam, bo jeszcze mam jeden taki zapasowy, że coś tam pociągnąć, czy coś. To mam 9 pasów, i tak to wszystko złapane jest chyba na 8. Więc no, jestem ciekaw. Znowu ze środkowego pasa trzeba będzie zjeżdżać. O, ruch jak syn. Jadę środkowym, nawet nie zmieniam na prawy, żeby chwilę podjechać. Później będzie problem się wbić na środkowy. A tutaj wiecie kurwa, no nie patrzą na nic. Bo on jedzie do roboty i chuj. Tak żeby akurat fajnie się złożyło, żeby przystanek był, to przed autobusem bym sobie fajnie na prawo zjechał. Ale też nie będę się trzepał. Nie no tędy to nie pojadę, pokaż mnie tędy. No nie chcę. W Warszawie już wypadek by tutaj był jakiś. Kolizja. Litwini, jak pojebani, ale powiem wam, że bezpieczniej. <grytanie> o, tutaj mi pokazuje w prawo. No gdzie kurde? No to co? Tutaj magazyn senukaj. A jest, dobra, widzę, best drive. O, stoi jakaś ciężarówka już. I ja będę musiał. O nic nie jedzie na razie, o kurwa jedzie No i widzicie kurwa Jeszcze autobus Stoły na środku, nie? Mi widzicie jak jadł No i tam się wpierdale ze środkowego naprawy. Chuja tym busem. Byś chciał kurwa zrobić. No. Także tutaj gdzieś się tutaj stoi już jakaś ciężarówka. Patrzy i tutaj na noc fajnie by było przyjechać. Mogłem tutaj na noc przyjechać, bo czasu miałem. Ale bym musiał robić 45, piątkę, to już się nie kalkulowało wiecie. O co chodzi? A tu jeszcze jakiś Warszawek stoi dobrze. To ja kurwa jakiś koło niego muszę stanąć. No nic idę, szukać. Gdzie to ma być, jak to ma być, u kogo to ma być. zaraz się okaże. Kurwa fajnie Polaczek. Polaczek. W Litwie po polsku, fajnie gada, mówi pani, ty trzeci jesteś. My musimy zobaczyć, kogo prędzej rozładować. <gryw> ja mówię, no wczoraj mówili, że ja prędzej muszę. A to ty prędzej musisz? Ja mówię, tak. Gada, to idź, poczekaj do samochodu. Zaraz tutaj zobaczymy. Ja mówię, Dobra, idę. Kawę zrobię. Ale kawę zrobiłem przed pójściem. Więc na no, ogólnie są trzy auta tutaj co wjeżdżałem, to jedno gdzieś tam z tyłu, drugie stoi. Więc kurde no, kurde muszę na jakiś drugi magazyn podjechać. Ach, to... dobra o elegancko mnie pierwszego pod rampą To dunder Jeszcze ta rampa najazdowa, ja pierdolę Tu już ja wolałbym przez bok <laughs> Kurde no o tym mówiłem kurwa no. Ech, no i dobrze, ogarnęliśmy to co się rozjebało spiąłem plandekę dałem mu 6 słupków do zgarnięcia czas powiem wam, że jest elegancki, bo jest 8.10 więc naprawdę fajnie poszło znaczy idzie Teraz tutaj jestem ciekaw czy kurwa jak tu wyjechać Chyba tak jak to auto jedzie Będzie troszkę ciasno, ale to nic no, wezmę sobie wbiję od razu Wyjechać na ten załadunek, ale wiecie ja tu ja tu lubię mniej więcej widzieć, o której ja będę <laughs> No, też kurwa wyjechać, stąd to będzie lipa trochę, bo to taka miejscówka, że słabo się stąd wyjeżdża. Ale cóż, grunt, że jestem już praktycznie kurde rozładowany. Tu na prawo wyjechać, tu jest rondo. A, nie będę musiał się pierniczyć, tutaj w lewo się męczyć, wyjeżdżać, także luks. Ja stąd, jak ja stąd wyjadę? Aha, to będę musiał wrócić, dobra. O, jakoś to pójdzie. No tak, tutaj samochody stoją, bo mi mówił, że tutaj od razu się nie pchaj. jadę tak jak mi chłopiec mówi tutaj sobie od razu zakręcę ogólnie kurwa ciasno o tutaj światła są, w lewo skręt od razu I elegancko 45 minut rozładunek równiutko. Więc, więc gitara. Nie było najgorzej. Z marszu mnie wzięli, to jest najlepsze. Że jestem kurde rozładowany. Patrzę tutaj, Polaczek chyba teraz będzie wjeżdżał. Więc powiem, że się udało. Kurde, jeszcze załadunek. Jeszcze zdążę przed przerwą, bo będę o 10 na firmie czasu litewskiego, przerwy mają od 11.30, więc półtorej godziny jeszcze mnie załadują, jeszcze o przyzwoitej porze dzisiaj wrócę, czyli jakaś 14.00, więc powiem wam, że wszystko dobrze się skończyło, chociaż koniec tygodnia, kurde, się udał, będę już załadowany na niedzielę, będę miał zbani, Lux. Chciałbym ciebie mieć. Idę łukiem, O Jezu, ale pyszny serni. 42 minuty. Tak na luzie, bez pośpiechu. Także co? 9.33 godziny jazdy. 12.30 na bazie. God damn it. się ładujesz. Później się rozładowujesz. Jedziesz z punktu A do punktu B i tak by to wyglądało. Chujowo się tydzień zaczął, ale skończył się dobrze. Jedno kółeczko było w tym tygodniu, teraz niedzielny wyjazd, będą dwa. Więc nie ma źle. I co, ja wyjeżdżam. Lajwika sobie jakiegoś odpalam. Proszę, ja was z widzami sobie trochę porozmawiam. Może na rentgen kurwa znowu nie trafię. Upiekło mi się na granicy, bo znowu chcieli mnie ściągnąć, ale powiedziałem, kurwa nie. Nie no, za duży korek był i... Chcieli o coś zapytać, chcieli, chcieli mnie przebadać, ale puścili. Bo tak kurwa drugi raz w tym tygodniu byłem bym na rentgenie pewnie. No i co? Bierzą na suwałki godzina 12.07 czwartek zaczyna weekend, w niedzielę wyjazd. Także długi weekend. Długi weekend mi się zapowiada, także elegancko. W niedzielę sobie wyjadę o 12 na spokojnie i będzie gitara. Dzięki za obejrzenie odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.